Hej wszystkim, dzisiaj jest wspaniały dzień, bo jadę do Berlina na event Maca. Wiem, że może szanse są niewielkie, ale liczę, że spotkam jakąś influencerkę, którą śledzę akurat z Berlina. Mam trzy typy. Jest to Franziska, Jess de Oliveira i Jihoon. One są trzy chyba z Berlina. Wątpię, że będą na tym evencie, ale gdzieś tam mam taką cichą nadzieję, że jednak je zobaczę. No ale wiadomo, to jest tylko jeden dzień, więc za dużo czasu nie ma. Jadę z Nati. Wiem, że jedzie jeszcze Weronika Białek i Karolina Mrozicka, więc naprawdę mega fajny skład. Tylko się trochę ogarniam, bo dziewczyny są mega ładne, więc nie mogę za bardzo odstawać. W ogóle taka ciekawostka, taki fun fact. Karolinę Mrozicką poznałam chyba jako pierwszą influencerkę, jaką w życiu miałam okazję poznać. Chyba przez Natalię. Natalia z nią kiedyś jakieś filmiki nagrywała. I to właśnie była pierwsza osoba, pierwszy influencer, z którą się spotkałam. Naprawdę. Pierwszy raz miałam styczność z kimkolwiek. No, w sumie to tyle. <laughs> Robimy taki, wiecie, make-up, no make-up. To jest w sumie CC krem i on ma też w sobie SPF, dlatego go lubię bardzo używać. Nie wiem, czy widać, ale odbiła mi się opaska o czoło i mam tutaj taki ślaczek od opaski do spania. Wyglądam creepy strasznie z tym. Jakbym miała taką, wiecie, zmarszczkę. Zobaczcie. Zawsze mówię tak cicho, dlatego że Darek śpi. Darek wstaje do pracy za jakąś godzinę. Ja zazwyczaj jeszcze o tej godzinie śpię, bo ja tak zaczynam dzień. No, wstaję około 9, ale dzień zaczynam, myślę, dopiero około 15. Do tego czasu zajmuję się jakimiś takimi swoimi sprawami. Nawet jak do salonu jeżdżę, to jeżdżę wieczorami, więc ja prowadzę w ogóle taki całkowicie inny tryb życia niż Darek. Bo dziwnie mi jest, kiedy on śpi, a ja już zaczynam działać. Dostałam właśnie informację, że Uber będzie za kilka minut. Wiecie, zawsze rano boję się, że gdzieś zaśpię, że będzie jakiś korek, że nie złapię Ubera. Dlatego ta opcja Uber zaplanuj to jest dla mnie zbawienie, bo sobie po prostu planuję dzień wcześniej, o której Uber ma być. I on w sumie zaraz będzie i sobie poczeka chwilkę na mnie. A ja mam ten komfort, że na pewno dojadę. A jakbym nie dojechała, to bym się załamała. Uważam, że puder to jest najlepszy krok w makijażu. Teraz wszystko zaczyna mieć po prostu sens. No i jeszcze setting spray, żeby to wszystko ładnie utrwalić. Tematycznie błyszczyk z Maca. Dojechałam, już jestem na dworcu, ale jestem trochę zestresowana, bo nie wzięłam ze sobą dowodu ani paszportu. W sumie to nie wiem, czy jest potrzebne. I tutaj mamy pierwsze osoby. Jest już Natalia, Majula, jest Sonia. Zostało nam jeszcze 5 godzin drogi, trochę mniej, 4 godziny. Jesteśmy w Koninie.
Zaczynamy od lunchu. Event główny jest za niedługo. Nie mogę się doczekać. W ogóle ubrałam się jako jedyna w jakąś rajstopę. Inne dziewczyny są ubrane ładnie, normalnie, tylko ja tak wydziwiam czasami.
Tak jak w pociągu byłyśmy po prostu.
Jak w pociągu.
Tak, czyli tak ładnie po prostu.
Dresowo.
Dress code. <laughs> I Majula, jaka Francja elegancja, z apaszką.
Na samym początku jeszcze, kiedy jeszcze nie było dress code'u takiego jako ekipa taka, nie?
Also, I love the details.
Tylko bardziej imprezowo.
Patrz.
W
Patrz.
Jest fajne.
Katowicach byłam, pamiętam, że jest taki ostatni mój, to było w Katowicach, byłam w
A co to jest?
To jest napisane The party starts here.
lądzie. To było dawno temu, dawno temu to było.
Aha, dobra, nie widziałam.
No. Z Ostrym Boskim byłam.
Mega fajne.
Dobra, dołączyła do nas reszta dziewczyn.
Ne.
What is this?
Nie.
You have like truffle rice inside, it's fried.
Okej. A,
And you guys also mozzarella with fior di latte inside.
Nice.
And also the external part is gonna be mayo, truffle mayo with a little bit of fresh truffle on the top, yeah?
to jest takie, to jest sycylijskie takie, dla Sycylii, dokładnie. To jest bardzo smaczne, lubię to.
Karolina tutaj ładnie sztućcami.
Ja ładnie, no bo ja muszę zobaczyć, jak to wygląda.
A ja po śląsku rękami.
Pyszne. Ty też ze Śląska?
You have already, exactly.
Mhm.
A no tak, no wy chyba do szkoły razem, tak? Chodziliście?
Mhm.
No. Pyszne to było.
Jak risotto w tempurze. Nasz pokoik. O wow. Ale najlepsza jest łazienka. Kończymy się ogarniać. Wkładam biżuterię i jedziemy już na ten główny event. No, makijażu nie zdążyłam zrobić. Trochę z mojej winy, bo się spóźniłam. Ogólnie był tam mały chaos, no ale trudno. Swój makijaż też bardzo lubię. Mega ciekawi mnie ten event, który będzie. Dobra, mamy biżuterię. Ja mogłabym sobie coś na dekolt jeszcze dać, jakiś kremik, ale tam szminkę. Użyjemy oczywiście ulubionej mojej smaczka. Chestnut i blankety. Go, Pauliś, go! Trochę żałuję, że nie mam włosów ładniejszych. Jak na 5 rano, to chyba nie ma tak źle, co? Jesteśmy już na wejściu. Tutaj mamy dziewczyny, jest Karolina. Pokaż swój outfit.
Nic specjalnego.
Chyba wszyscy są na czarno ubrani.
Dress code.
Tam jak uciekły w ogóle.
W ogóle jakiś dress code w kolorach, jakiś taki beżowy czy coś.
No. A to Werki outfit.
No, co za ile? <laughs>
To
How much your outfit? How much your outfit?
To jest z Vinted za 2 dychy. To nie pamiętam. Buty Kazar, torebka Kira.
Pięknie, pięknie. Teraz ty, Natalia.
Gorset, nie powiem. Spodnie Bershka, buty René, torebka Dior. Nie, gorset The Perfect Gorset, polecam mega. I zostałam zinfluencerowana, dlatego że mi się to wyświetliło jako reklama na Instagramie. Weszłam i kupiłam 5 gorsetów.
A ja mam gorsecik, God Save Queen, marynareczka nie wiem skąd, spodeneczki też nie wiem, rajstopki ze sklepu, buciki też Kazar i torebeczka Zara.
No. Damn. Piękna.
A lip combo mat. Już jesteśmy po evencie, zostały nam ostatnie minuty w tym pokoju i idziemy na miasto. Uważam, że event był mega udany i było naprawdę zajebiście. Spotkałam dwie, dobra, jedną nie jest aż taka moja ulubiona, ale jedną moją ulubioną influencerkę, Tanię. Jest to również ulubiona influencerka Natalii, która się schowała idealnie za moimi plecami.
Czy nie ulubiona, ale jedna z, nie?
Tak, lubimy po prostu oglądać.
Lubimy od niej kraść content.
<laughs> Tak, lubimy sobie podkradać coś tam. I Gabriette, ej, ona na żywo jest taka ładna, ona ma taką aurę, taka, nie wiem, mega mi się podoba ona po prostu. Myślałam, że nie będzie wyglądała tak samo na zdjęciach jak na żywo. Nie, tak samo na żywo jak na zdjęciach, a jednak, no, mega fajna jest. O, widzę na grupie, że już nas oznaczają, gdzie jesteśmy. No my się zawsze spóźniamy, no księżniczki przychodzą ostatnie. Nati, a ty jak oceniasz event?
Super było.
Chodź, misia, pokaż się.
Wprowadzamy się do Berlina.
Spodobało nam się to miasto. Musimy tu jeszcze raz przyjechać. Musiałam pójść po szczoteczkę do zębów, bo swoje zapomniałam i już czuję taki nieprzyjemny smak. W ogóle wszystko nieprzyjemne czuję, co jest w tej buzi teraz. Jak sobie spaceruję po Berlinie, wiecie co mi się tu podoba? Nie sądziłam, że będzie mi się tutaj aż tak bardzo podobało. I na pewno tutaj jeszcze kiedyś przyjadę, bo naprawdę tak taka duża Warszawa, ale taka trochę ładniejsza. Chociaż ja kocham, kocham po prostu Warszawę, ale tu jest tak jakoś, nie wiem, trochę inaczej, trochę więcej luzu może jest. No i mam wrażenie, że mało kto rozumie, jak coś mówię, a to mi się trochę podoba. Nie no, ładne miasto, ładne.
Chodziła?
Kup to.
A nie chcesz kupić bratu? W sumie?
Wątpię, żeby on w takiej czapce chodził.
Ja bym chodziła w takiej czapce, tak szczerze.
Mogę tobie kupić, jak chcesz. Dziewczyny pojechały do galerii zobaczyć.
Nie, a to jest nasza galeria.
A to jest nasza galeria. Sklep z pamiątkami w Berlinie. Ja zastanawiam się bardzo porządnie nad takim modelem I love Berlin. Nati, to są dziadki do orzechów. Patrz.
No wiem.
To ty.
Jezu.
Jedziemy teraz spróbować tego najbardziej słynnego...
Ja nie wiem, czy on jest bardziej słynny.
Nie jest?
Ja nie wiem.
No to jeden z...
Po prostu ma dobre opinie i dużo.
A, bo to był ten, co miał dużo... Dobra, jedziemy spróbować jednego z najlepszych kebabów w Berlinie w takim razie. Ja nie jestem kebabowa, więc mam dosyć wysokie oczekiwania. Ty, Natalia?
To ja mam wyższe oczekiwania, bo ja jestem kebabowa i się znam na kebabach.
A ja właśnie...
A ty się nie znasz na kebabach i nie będziesz mogła ocenić, czy jest dobry, czy nie aż tak.
No w sumie ma to sens. Dobra, jesteśmy na miejscu. Strasznie marzyłam już o tym kebabie. Całą drogę o nim myślałam.